Ale dzisiaj, Jaś i Rafale, po prawie trzech latach wraz ze swoimi najbliższymi przychodzicie tutaj do świątyni, do tej, jakże bym powiedział, bardzo pięknej świątyni, bo ja jeszcze pamiętam, jak w dwa tysiące czwartym roku tu przyszedłem pracować, to nie było tynków, wielu rzeczy tu nie było. A dzisiaj świątynia jakże piękna i jeszcze piękniejsza będzie pewnie za jakiś czas. Pięknie jest z dnia na dzień. I w tej świątyni chcecie zawrzeć sakramentalny związek małżeński, by tu u stóp ołtarza rozpocząć nowy etap swojego życia już nie osobno, bo do tej pory jeszcze, do tej pory, jak siedzicie jeszcze osobno, ale za chwilę już razem, wspólnie, przez życie na dobre i na złe, jako mąż i żona. I rzeczywiście pewnie nie tylko wy, ale i wasi bliscy, szczególnie rodzice, przychodzicie prosić o potrzebne łaski, prosić o potrzebne siły na całe wasze nowe życie. W sercach, szczególnie u osób, które zawierają związek małżeński, tak samo jest i w sercu młodego kapłana, który dopiero przyjmie święcenia kapłańskie. Zawsze jest wielka radość, ale jednocześnie też obawa o to, jak to będzie wyglądało za rok, dwa, pięć. Co będzie jutro, co będzie za dziesięć lat. Tak będzie zawsze. Ale my nie mamy napawać się lękiem, bo my mamy iść z Bogiem do przodu. My nie mamy się zastanawiać na to, jak będzie za dziesięć, piętnaście i dwadzieścia lat. My mamy żyć tą chwilą razem wraz z Bogiem i Jego miłością iść przez życie. Dzisiaj w kolekcie, w modlitwie, którą zaśpiewałem przy ołtarzu, w tych krótkich, ale jakże bogatych słowach zawiera się wszystko. Dosłownie wszystko. Bo jest mowa o tym, czego jesteśmy świadkami, czyli prośba o miłość. Ale nie o tę ludzką miłość, bo ona przeminie, ale o miłość opartą na Jezusie Chrystusie, która jest wieczna i trwała. Jest prośba o tą miłość, która was tutaj dzisiaj splecie, która ma was łączyć na dobre i na złe. Ale przed chwilą również usłyszeliśmy jakże bardzo bogatą liturgię słowa. Te słowa, które Bóg chce przekazać w nasze serce. A dziś oczywiście ona jest szczególnie skierowana do was, para ślubna, bo jesteście jej pierwszymi dziś adresatami. Bo Panu Bogu jesteście dziś bohaterami tej uroczystości. A co więc Bóg mówi? A mówi bardzo jasno i bardzo dużo.
Mówię o przymierzu między Nim a ludźmi. Mówię o tym przymierzu, które za chwilę zawrzecie z Bogiem, ze sobą, z Bogiem. I to przymierze zostało urzeczywistnione przez Chrystusa i opiera się właśnie na prawie miłości, od której rozpocząłem to dzisiejsze słowo. Popatrzcie, przychodzicie przed ołtarz, by zawrzeć przymierze, by zawrzeć sakramentalny związek małżeński. To wydarzenie, oprócz pewnie tego dwunastego września dwa tysiące ósmego roku, ale i pewnie dzisiejsza data mocno zapadnie wam do pamięci, nie tylko wam, bo będzie miało za chwilę swój widzialny znak, bo za chwilę na waszych dłoniach pojawią się ślubne obrączki. A miłość, bo na niej opiera się przymierze Boga z człowiekiem. I podobnie małżeństwo chrześcijańskie opiera się na miłości i powinno naśladować przymierze między Bogiem a ludźmi. I trzeba postawić sobie trudne pytanie, przez co? Przez swoją trwałość. Ważne słowo. I pewnie może stawiacie sobie teraz pytanie, jak zbudować tą trwałość? Co uczynić, aby nasza miłość się nieustannie umacniała? Jak budować na miłości? Powiem właściwie w tym miejscu jedno. Zaproście po raz kolejny, bo z pewnością to czynicie, skoro tu dziś jesteście. Ale tak jeszcze raz na serio, na sto procent, dwieście procent. Jezusa do swojego przymierza. Jezusa do swojego małżeństwa. I uczcie się od Niego, jak trwać w miłości. Bo On da wam tę łaskę trwałości. Ale On musi być na pierwszym miejscu. I pewnie znów zapytacie, miłość, miłość, trwać w niej. Ale jak? Odpowiedź właściwie już padła dzisiaj. W Ewangelii odpowiedź dał sam Chrystus Jezus. Posłuchajcie jeszcze raz. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, to jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali. Nie nazywam was sługami, ale nazywam was przyjaciółmi, bo czynicie to, co wam przykazuję. Zachowywać przykazania. Dzisiaj nie lada wysiłek wielu.
Bo dziś próbuje się wybierać przykazania. Dzisiaj tłumaczy się, że przykazania ograniczają człowieka. Ale przykazania nigdy nie ograniczają człowieka. Bo przykazania są po to, by chronić człowieka od tego, co jest złe. Bo Bóg z miłości daje nam przykazania, a to, że my je zachowujemy, to jest wyraz naszej miłości, dobrej woli w stosunku do Boga i tego, że chcemy trwać w Jego miłości. Bo jeżeli w ten sposób będziecie pojmowali przykazania, to nigdy one nie będą kulą u nogi, pętlą u szyi, nigdy nie będą tym, co będzie wam zawadziło w życiu. Dlatego zaproście Jezusa do swojego serca, do swojego życia. I właśnie od Niego uczcie się miłości w cotygodniowej niedzielnej Eucharystii, w waszej wspólnej modlitwie. Bo nie tylko dziś, kiedy jesteście sobie, chciałoby się powiedzieć, po uszy zakochani. Kiedy jesteście gotowi uczynić wszystko dla siebie nawzajem, właśnie dziś. Ale zapraszajcie go nawet wtedy, kiedy pojawią się trudności, bo nikt z was nie jest wolny od trudności. Dlatego zapraszajcie go, kiedy pojawią się problemy, gdy może zabraknie zapału, gdy nastanie szara rzeczywistość i gdy, gdy, i gdy. Bo razem z nim dacie radę pokonać wszystkie przeciwności. I oczywiście przyjdzie wam podjąć nowe zadania, bo to nie będzie tak jak do tej pory, tylko to już będzie mąż i żona, to już będzie rodzina. W zapoczątkowanej sakramentalnej wspólnocie będziecie obdarzyć się miłością, gdzie ja, Joasia, daję Ci siebie, daję Ci, Rafale, dziś moją miłość, nie żądając nic w zamian. Ale ja, Rafał, daję Ci siebie, daję Ci, Joasiu, swoją miłość, nie żądając nic w zamian. A tak żyjąc, będziecie świadczyć wszem i wobec, że jest obecny wśród Was Chrystus Jezus, ten, który właśnie jest miłością pisaną przez duże M. Że nic was nie może rozdzielić, bo stanowicie jedno serce i jedną duszę w Chrystusie.
Bo to wy dajecie waszemu mieszkaniu to poczucie, że to wy stanowicie ten dom. Niech nie zabraknie w tym domu waszej obecności w chwilach radosnych i smutnych, triumfu i porażki. A dzisiejszy hymn, który usłyszeliśmy z listu świętego Pawła apostoła do Koryntian, hymn o miłości, który przeważnie czyta się na ślubach, jest bardzo wymowny. Bo chciałbym, by można było za dwadzieścia pięć lat, kiedy taki jubileusz będziecie obchodzili, żeby można było powiedzieć: Asia cierpliwa jest, łaskawa jest, Joasia nie zazdrości, nie szuka poklasku, Joasia nie unosi się pychą, Joasia nie dopuszcza się bez wstydu, ale Rafał nie szuka swego, Rafał nie unosi się gniewem, Rafał nie pamięta złego, Rafał nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Pod miłość dajcie wasze imiona. I to byłoby piękne, by tak rzeczywiście za dwadzieścia pięć lat, kiedy będziecie srebrny jubileusz obchodzić, można było tak powiedzieć, że to, co zapoczątkowaliśmy dzisiejszego dnia, ziściło się w miłości przez całe nasze życie w Chrystusie Jezusie.